Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. No myślę, że mecz był emocjonujący, tak? W tym meczu było wszystko, tak? Były zwroty akcji, były rzuty karne, były czerwone kartki, było wiele sytuacji i myślę, że jeden zespół i drugi zespół od samego początku, po tych 6 punktach, które my mieliśmy, zespół Odry na pewno chciał ten mecz wygrać. Natomiast co? Natomiast no myślę, że z tego meczu na pewno jesteśmy zadowoleni, może nawet bardziej niż z tych meczów wcześniejszych, bo wydaje mi się, że taktycznie byliśmy fajnie ustawieni, dużo operowaliśmy piłką, dużo graliśmy, dużo zmienialiśmy stronę, było parę sytuacji, no ale też nie ustrzegliśmy się błędów. Przede wszystkim te błędy przy stałych fragmentach gry. Z tego co pamiętam, to w pierwszej połowie właśnie stały fragment rzut rożny, <clears throat> gdzie chyba Rzemo uderzał piłkę głową, minimalnie chybił. Potem była sytuacja, gdzie był rzut karny i tutaj gratulacje dla naszego bramkarza, który powoli staje się takim też bohaterem, bo w tych kluczowych momentach bardzo dobrze się spisuje i wybronił rzut karny. No i też zespół tutaj gospodarzy kontratakował dosyć groźnie, ale tak z akcji można powiedzieć, że nie było tego zagrożenia. Natomiast myślę, że w drugiej połowie też ta czerwona kartka spowodowała, że jeszcze więcej nabraliśmy pewności siebie. Ja się cieszę, że kolejny mecz zmiany jakby przesądziły o wyniku meczu, bo zawodnicy, którzy wchodzą już któryś mecz z kolei, czyli Niewiarowski, teraz Rumin, strzelają bramki. To też pokazuje, że to po prostu odpowiednio to robimy, w odpowiednim momencie ci zawodnicy wchodzą, nie gramy o obronę wyniku, tylko o to właśnie, żeby grać o 3 punkty i taki jest cel w każdym meczu. I pomimo to, że graliśmy na trudnym terenie z trudnym przeciwnikiem, to uważam, że wszystkie zmiany, które zrobiliśmy, były zmiany ofensywne po to, żeby ten mecz wygrać. Co jeszcze? No jeszcze może tak, wiedzieliśmy, że będziemy mieli bardzo trudny początek. <clears throat> Gdyby ktoś nam powiedział przed startem, że po pierwszych 3 meczach, trudnych meczach wyjazdowych będziemy mieli 9 punktów, pewnie nikt by nie uwierzył, natomiast piłka uczy pokory. Ja też mówiłem w szatni, że się cieszę z tego powodu, natomiast liga jest bardzo długa, trzeba iść za ciosem, trzeba być pewnym siebie i myślę, że dzisiaj się cieszymy, ale skupiamy się na kolejnym meczu i myślę, że z tej strony warto by było też zaprosić wszystkich kibiców tutaj GKS-u na najbliższy mecz, bo szykuje się taki bardzo fajny mecz z Wisłą Kraków i naszym marzeniem, moim zawodników jest to, żeby ten stadion był jak najmocniej wypełniony, a myślę, że w tym momencie na pewno dużo kibiców będzie chciało przyjść i oglądać tą drużynę. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Co mogę powiedzieć o tym meczu? Chyba sobie dzisiaj pomogliśmy trochę w tej porażce. Niestrzelony karny, czerwona kartka Kamińskiego i I potem walka i dobra gra w drugiej połowie i tak wydaje mi się, nie oglądałem na wideo, ale tak na żywo, że lepiej graliśmy w drugiej połowie jak w pierwszej. I tym bardziej to boli, bo uważam, w tą dziesiątkę na pewno na remis zasłużyliśmy, bo gra nie była zła, dobrze wytrzymaliśmy mecz kondycyjnie. Pierwsza połowa taka trochę niemrawa, trochę więcej szachów było, no ale w 44 minucie mamy karnego i tutaj też był ważny moment tego meczu. Nie wiadomo, jakby to wyglądało po tym, jakbyśmy go wykorzystali. Potem naraz następny dzwon, jak się to mówi, w postaci czerwonej kartki. Tu myślę, to był najważniejszy moment tego meczu. Ta kartka Kamińskiego, gdzie potem graliśmy w dziesiątkę. Gra nie wyglądała źle, ale mimo wszystko było groźnie pod naszą bramką. Kilkakrotnie nam skórę uratował Artur Haluch i straciliśmy bramkę w takim najmniej, bym powiedział, momencie groźnym dla nas, gdzie tam popełniliśmy błąd w bocznym sektorze, wrzutka, gdzie nasi stoperzy świetnie reagowali na te dośrodkowania, a tutaj niestety byli w tym elemencie słabsi. No cóż, trzeba robić swoje, wszystkiego też nie wygramy. Myślę, że zespół nie wyglądał dzisiaj źle, wyglądał dobrze nawet w tą dziesiątkę, tak więc myślę, że można być tutaj pomimo porażki optymistą, jeżeli chodzi o następne spotkania.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.